Siemano, widzimy się w kolejnym cyklu odcinków od Beginnera do Supera i dzisiaj weźmiemy na tapet Wasze wybory SupDemoTour dwa tysiące dwadzieścia cztery, czyli top trzy desek allroundowych. To co, lecimy! Pierwszym najczęściej wybieranym modelem w kategorii Allround w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym był Gladiator Origin dziesięć osiem. Tu wygrała jakość w stosunku do ceny. Model wykonany w dwuwarstwowej technologii Fusion Drop Stitch, dzięki czemu mamy sprzęt stabilny i wytrzymały. Dużą zaletą tego modelu jest możliwość dobicia ciśnienia nawet do dwudziestu sześciu P S I, co wpływa na jego uniwersalność. A i warto też wspomnieć o akcesoriach, na które zwracaliście uwagę, bo w tym modelu mamy na przykład wiosło z włókna szklanego. Teraz lecimy sprawdzić kolejny model. Kolejna deska, która podbiła Wasze serca, to Allround Aqua Marina Fusion dziesięć dziesięć. Konsekwentnie dobrze produkowany S U P, a w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zupgrade'owali ten model, poszerzając rufę, co wpłynęło na jeszcze większy komfort, stabilność dla osób początkujących. Ostatni Wasz top trzy poprzedniego sezonu to deska Spinnera Sunlight jedenaście. Ten model pokochaliście za wszechstronność i przede wszystkim wagę. Waży zaledwie siedem przecinek trzy kilograma i bez większego wysiłku możecie zabrać, przetransportować ją po prostu wszędzie. Mimo tak małej wagi podczas testów nie traciliście poczucia komfortu i stabilności, a dzięki uniwersalnym wymiarom ten model idealnie się sprawdzi na rodzinne aktywności. Poznaliśmy top trzy allroundy z minionego sezonu i jesteśmy turbo ciekawi, jakie dechy podbiją Wasze serca w tym sezonie. Testy dech będziecie mogli uskuteczniać podczas darmowych eventów SupDemoTour organizowanych przez PaddleBoardGuru. Ja będę i mam nadzieję, że Wy również. Do zobaczenia.